Cieszymy się, że możemy z Wami uczestniczyć na tym spotkaniu.
Dobra, daj. Dzięki za pomoc. Nie, w każdym razie e, siatkówka jest sportem, który wymaga e, bardzo dużo pracy i, i nie przed komputerem, nie przed telewizorem, ale, ale generalnie na zajęciach i na wszystkich zajęciach. I tam są, e, ponieważ te bazy, te fundamenty się tworzą już w waszym wieku. Prawdopodobnie macie tak ile, dwanaście lat, dwanaście, trzynaście. To właśnie już w tym wieku cała ta rytmika, e, koordynacja, to wszystko działa na siatkówce jak najbardziej. Nie jest to tylko piłka nożna, ale, ale oczywiście ta, na, na każdy sport. Także uh, ja chcę tylko powiedzieć, że wszyscy ci utalentowani zawodnicy, których mamy teraz w Częstochowie, oni umią grać prawie wszystko. Najbardziej utalentowany jest Grzesiek Bociek, który gra w amerykański futbol najlepiej ze wszystkich. Buszy wszystko, co się da. <laughs> Ale nie. Taka jest prawda. Wiem, że nowa generacja młodzieży jest bardzo kibernetyczna i ponieważ ja też jestem chętny do techniki, ale tak maksimum godzinę dziennie, bo później boli kręgosłup, później boli, bolą, boli wszystko i, i ludzie mają kłopoty z komunikacją w ogóle na oczy, nie przez Facebook, nie przez Skype, a nie przez S M S, ale, ale normalnie gadać nie umią i to jest, to jest duży kłopot później z całą komunikacją. Co się dotyczy kariery chłopaków, wszyscy mają tę karierę tylko i wyłącznie przed sobą, także bardziej bym dał słowo, jak właśnie dotarły do siatkówki, bo Grzesiek, ty chyba drzewo nosiłeś, nie? Jak to było?
No, od małego <laughs> z rodzicami jeździliśmy do lasu, także no, miałem tą siłę wrodzoną, ale no, też późno zacząłem trenować siatkówkę. Grałem w piłkę nożną, stałem na bramce, w Ceramice Paradyż, trzy lata grałem. Później w wieku szesnastu lat zacząłem trenować siatkówkę. Na dzień dzisiejszy no, dużo nauki przede mną, bo ci trenerzy, który, którzy mnie mieli, no nie, nie dawali mi tego po prostu, co, co daje tutaj trener Marek. Tyle, no ciężka praca przede wszystkim tutaj nas czeka. Jesteśmy młodym zespołem, mało wolnego dostajemy, cały czas trenujemy po dwie trzy godziny na sali dwa razy dziennie. Dzisiaj rano siłownia była też ciężka, jeszcze po południu mamy trening, trener w ogóle nie daje nam wolnego. Sobota mecz, teraz w niedzielę Młoda Liga, w środę jeszcze gramy różne takie spotkania.
Nawet jak prosimy o wolne, to i tak nie dostajemy, także no ciężka praca, jeśli ktoś w to wchodzi, to, to musi się liczyć z tym, że, że jest dużo wyrzeczeń. wyrzeczeń.
Talk English. He's gonna talk English. Uh, tak.
Uh, I will speak a little bit on English. Uh, volleyball is not uh, bad like Bociek said. He said that we don't come out from hala all day and all week. Uh, it's very nice. You have a lot of friends in all Poland. In Poland, volleyball is popular and people like you, and it's a very good way of living with sport and volleyball.
Wszyscy rozumieli?
This is this is a good age to start with uh, volleyball.
Dobrze.
How old are you? twelve, thirteen, ten?
Ile macie lat teraz?
twelve. It's it's a nice time to start with volleyball.
Dwanaście.
I start with sixteen. I have a lot of lucky with my career to, to come here, and now my job is to work and work and make more progress. And I speak you because uh, now in your time, in your age, you have uh, a lot of, you have time to learn more and more and be very good. It's enough from me. Mariusz.
Teraz ja coś powiem, więc e, macie tę przewagę nad nami, że akurat nasza trójka zaczęła później trenować siatkówkę i, i w, na, w waszym wieku nie mieliśmy tej szansy albo nie widzieliśmy szansy, żeby, żeby zacząć i to jest naprawdę dobre, żebyście zaczęli coś robić ze sobą, żeby nie spędzać tego wolnego czasu przy, przy komputerze czy przy telewizorze, bo, bo go po prostu szkoda, a, a siatkówka to jest, to jest bardzo fajna droga, to jest, tak jak powiedział Grzesiek, mnóstwo wyrzeczeń, ale, ale na to się zdecydowaliśmy i, i cały czas w tym dążymy. To jest dopiero początek, jak trener powiedział, naszej tej kariery, można tak to nazwać i, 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 i tak to wygląda, ale, ale chcemy w to brnąć, bo jak mówiłem wcześniej, to jest bardzo fajna droga, to warto, warto tego wszystkiego sobie odmówić, żeby, żeby spędzić tych parę godzin dziennie na hali, żeby włożyć całego siebie w ten sport, bo, bo to jest bardzo fajne i, i naprawdę wszystkim serdecznie polecam trenowanie i, i robienie czegoś konstruktywnego. I ja zacząłem podobnie jak koledzy w wieku szesnastu lat.
W lesie.
W lesie, <laughs> tak.
Nie, zacząłem w wieku szesnastu lat, wcześniej czepiałem się za wszystkie sporty, jakie mogłem, oprócz koszykówki, bo, bo tego nie lubiłem, ale, ale piłka nożna, piłka ręczna, wszystko. Doszło do siatkówki, nadarzyła się szansa, żeby gdzieś pójść dalej, wyrwać się z rodzinnego miasta i, i tak już poszło i mam nadzieję, że, że jeszcze te dziesięć piętnaście lat, jak zdrowie pozwoli, będę, będę jeszcze w tym sporcie i gorąco, gorąco zachęcam, żeby, żeby uprawiać jakikolwiek sport. Jeśli ktoś nie lubi siatkówki, iść na inny, ale, ale z mojego krótkiego doświadczenia mogę powiedzieć, że to jest bardzo ciekawy sport. Dzięki.
Ja też witam wszystkich serdecznie. Od mojej strony mogę tylko się przypomnieć, że faktycznie częstochowianinem rodowitym nie jestem, bo urodziłem się w Katowicach, ale już osiemnaście lat związany jestem z Częstochową, także czuję się też pełnoletni, tak.
Pełnoletni.
Mieszkając tu osiemnaście lat, mieszkałem w Katowicach, a teraz osiemnaście drugie. Mieszkam w Częstochowie, także czuję się też i Ślązakiem, i w pełni częstochowianinem. A wracając do tego, ilu na pewno was, młodych tutaj sportowców jest na tej hali, zainteresowanych bezpośrednio siatkówką, ja powiem tylko to, że dołączę tutaj do, do Mariusza. Też faktycznie nie zaczynałem bezpośrednio tylko i wyłącznie z siatkówką od początku. Na początku to była piłka ręczna w klasie podstawowej, już w pierwszej klasie technikum była to koszykówka, a dopiero w wieku szesnastu lat tak naprawdę poważnie zająłem się siatkówką i, i, i tu był moment na to, żeby wybrać dyscyplinę i, i potem ta kariera ułożyła się naprawdę bardzo szybko i bardzo bogato, ale też zachęcam waszą grupę tutaj, która jest na sali, żeby uprawiać każdy sport. Nawet nie, nie tyle musi być to siatkówka, obojętnie czy to będzie piłka nożna, czy to będzie piłka ręczna, czy koszykówka. Warto brać udział w zajęciach sportowych i zdobywać tutaj we wszystkich dyscyplinach najpierw pierwsze sukcesy i to na pewno najbardziej was będzie napędzało, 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 będzie was cieszyło. I, i to jest sposób na to, żeby znaleźć prawdziwych przyjaciół w sporcie, a później już jeżeli ktoś, któryś z was wybrałby dyscyplinę i uprawiał profesjonalnie jakiś sport, to na pewno nie można zapomnieć tych wszystkich, wszystkich wspaniałych chwil spędzonych na boisku razem z, z przyjaciółmi z boiska, bo ja już jestem po karierze siatkarskiej, także naprawdę zostaje to w pamięci i, i, i świetnie się w pamięci do tego wraca, jeżeli razem się to przeżyło. No i oczywiście, jeżeli któryś z was, ktoś z was wskoczy na bardzo wysoki poziom, to powiem z mojego doświadczenia, że można zwiedzić kawał świata, że będąc na Na wszystkich kontynentach to tylko jest zasługa tego, że uprawiałem zawodowy sport na bardzo wysokim poziomie. I była możliwość przy okazji uprawiania sportu, grania w siatkówkę, zwiedzić wszystkie kontynenty świata. Australię, Amerykę, całą Europę wzdłuż i wszerz i Azję. Także zachęcam gorąco, bo potem można też mieć pamiątkę z wielu podróży po całym świecie. Dziękuję. Dziękuję.
Dobrze, kto już jest, ma autografy, wychodzi.
Na środku? Utrzymasz na dole?
No odwrotnie. Odwrotnie, przodem, bo tak to będziesz miał do tyłu. No, w ten sposób musisz. No już następna.
A dla kogo?
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.